Na co wydaję moje pieniądze? Skoro nie płacę za owocowe powietrze, przychodzę do Was ze spożywczym haulem ze sklepu Kruka. Pierwszą rzeczą są orzechy brazylijskie i spożywając dwa takie orzeszki dziennie, dostarczamy odpowiednią ilość selenu, który wspiera naszą tarczycę, układ odpornościowy oraz wspiera prawidłowe funkcjonowanie naszych komórek. What I can say, this is everything. Nasiona chia, przyprawy do piernika, bo zdeklarowałam się, że to ja zrobię pierniki na rodzinną wigilię. Moja ukochana przyprawa, czyli czosnek niedźwiedzi. Jeśli nigdy jej nie używaliście, nie macie jej w swojej kuchni, żałujcie. Krukam. Robicie za duży dylemat, jeśli chodzi o masło orzechowe i kremy. Przysięgam, że stałam w tym sklepie i chciałam wziąć wszystko, ale ostatecznie zdecydowałam się na Choco Kokos, który zaraz przetestujemy. Następnie Jumbo Daktyle, czyli po prostu daktyle Medloy. To jest coś niesamowitego, one są droższe, ale są po prostu tak bogate w smaku i w konsystencji. Dla mnie smakują jak po prostu taki dobry, drogi słodycz. I jeszcze dwie słodkości na przetestowanie, czyli pistacjowa chałwa, so excited, oraz moja pierwsza dubajska czekolada. W sumie nie czekolada, bo jest to batonik. Krukam, robicie to bardzo dobrze. I'm officially addicted.